Siemaneczko, jestem aseczeQ, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Critical Opsie i zagramy sobie challenge na mapie Arctic i będziemy mogli grać tylko z noża i z granatów. Ciekawe, czy uda się coś tu wygrać, czy nie. Mam nadzieję, że tak. Ale dobra, zobaczymy. Jak macie pomysły na nowe challenge, to pisać w komentarzach. Yy... I tyle. To jak będą jakieś ciekawe, to wezmę na odcinek. Dobra. Spróbujmy tu coś zrobić. Dobra, pistolet od początku wyrzucam. I biorę flesza. Dobra. Musimy to jakoś... No nie, od pleców ktoś. Czemu ich było tak dużo? Dobra. Dobra, trzeba próbować. Przebiegnę tak. Wow, przebieg, przebieg, dobra. Przebiegnąłem. No nie, czemu ja podskoczyłem? Najgorsze, nie skacze się w takim momencie. Można kucać, ale nie skakać. Bo w powietrzu nie masz kontroli w ogóle nad lotem, a... Dobra, jednego fraga mam tylko. Jejku, typek patrzył się na granata pod swoimi nogami. Fajn, ma skina do rewolwera tego, co ja mam do M czternaście, czyli do snajperki automatycznej. Tej starej, tej pierwszej, co wyszła. Która była szybciej nawet od T R G.
Dobra. To niezły Nikodem X D zero czternaście. Hej, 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 hej. No nie wierzę, że typek kurde zraszował tak, że nawet nie zdążyłem mu flesza rzucić. Brawo, dobra, zróbcie to. Plecy masz. Dobrze, super. Faustyn, ty by zrobił to. Ale ostatniego ma i czy, czy uda mu się go pokonać? Widziałeś go w tym... O, czemu ludzie nie mają takich dobrych oczu? Jak ja. <laughs> Co? Nie no, zawsze jak się gra, to tam się mniej...
Coalition wins.
Yy, yy, no, dokładnie tak. O nie, stówki mi zabrakło i nie mogłem kupić sobie kewlarka. Ale dobra. Let's go, zobaczymy co teraz. Ale czy tu się naprawdę nie da już wskoczyć? Dostał hita chyba. Ale to nieważne, bo oni nic nie grają. To są jakieś opsy. Diament. Czemu on ma diamenta? On ma srebro, brąz i unranked. Co to za boostowany diament jest? Przepraszam bardzo. Typek, ej no. Przecież rzuciłem flesza, jak on nie widział? Przerzucają teraz moje granaty.
Wins.
Hmm, dobra. Nejda trzeba użyć. Typek ma tego samego noża, tylko ze skinem.
Jejku, trudno mi cokolwiek zrobić.
Coalition wins.
Dobra. Wiecie co? To jest trudne jak... Dobra. Hem, hem, hem.
Bomb has been planted. Breach wins.
Dobra, my wygraliśmy. My. Dobra. Let's go. Let's go.
Bomb has been planted.
Jak wykorzystamy dobrze przewagę, że nas jest więcej, to możemy to jeszcze wygrać. No mówię wam.
Breach wins.
To jest jeszcze do ugrania. Dobra, cyk, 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 cyk. Dobra, ja go zraszuję prawą stroną, myślę. Prawa strona będzie jak najbardziej w porządku. Prawa strona może być jak najbardziej w porządku. Fajny flash, typie. Dobra, łatwo.
Bomb has been planted. Breach wins.
I ten flash, którego sam sobie rzuciłem. Dobra, let's go. Ostatnie dwie rundy. I kurde. Ej, trzymajcie kciuki, bo jeszcze... Jeszcze... Jeszcze nic nie wiadomo. O nie, ktoś mnie ładnie zafleszował. O nie. Granat mój nie wleciał tam. Tak jak chciałem. No nie. Nie, ob został. Nie. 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 O dobra, połączyło. Nie, znowu go rozłączyło. Nie wierzę. Ja zrobiłem trzy fragi. Zrobiłem z kosy tyle samo fragów, co on z pistoletu.
Coalition wins.
Aaaa! Dlaczego? Dobra. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. A ja zapraszam wszystkich na Discorda i do wspierania mojego kanału, bo są przewidziane dla wspierających specjalne nagrody, rangi na Discordzie, specjalne filmy i fajne emotki i ikonki przy nikach. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.